Była ciemna, jesienna noc. Stary bankier chodził po swym gabinecie z kąta w kąt i wspominał, jak 15 lat temu jesienią wydawał przyjęcie. Na uroczystości było wielu mądrych ludzi. Prowadzono ciekawe rozmowy. Mówiono między innymi o karze śmierci. Goście, wśród których było sporo uczonych i publicystów, przeważnie ustosunkowywali się do takiej formy represji negatywnie. Uważali tego rodzaju wyrok za anachroniczny, nieodpowiedni dla państw chrześcijańskich i nieetyczny w samej swej istocie. Zdaniem niektórych dyskutantów karę śmierci z reguły należałoby zastąpić dożywotnim więzieniem. Nie zgadzam się, oświadczył bankier gospodarz. Wprawdzie nie wypróbowałem ani kary śmierci, ani dożywotniego więzienia, lecz jeżeli można sądzić a priori, to według mnie kara śmierci jest bardziej etyczna i humanitarna od więzienia. Który z katów jest bardziej ludzki? Ten, co zabija w ciągu kilku minut, czy może ten, co wysysa z człowieka życie w ciągu wielu lat? Jedno i drugie jest równie nieetyczne, wtrącił któryś z gości. Cel jest bowiem ten sam – pozbawienie życia. A państwo nie jest Bogiem, nie ma prawa odbierać tego, czego nie może zwrócić, nawet gdyby tak chciało. Jednym z gości przyjęcia był pewien prawnik, człowiek młody, 25-letni. Kiedy zapytano go o zdanie, odrzekł: i karę śmierci, i dożywotnie więzienie uważam za równie nieetyczne. Gdyby jednak dano mi wybór pomiędzy straceniem a dożywociem, to oczywiście wybrałbym to drugie. Lepiej żyć byle jak niż wcale. Wszczął się ożywiony spór. Bankier, człowiek w owym czasie jeszcze nie stary i dość impulsywny, nagle zirytował się. Huknął pięścią w stół i krzyknął, zwracając się do młodego prawnika. To nieprawda! Gotów jestem założyć się o 2 miliony, że pan nie wytrzyma w więzieniu nawet 5 lat. Jeżeli pan mówi poważnie, odrzekł prawnik, to założę się, że wytrzymam nie 5, ale nawet 15 lat. 15? Dobra, zawołał bankier. Panowie, stawiam 2 miliony. Zgoda, pan stawia 2 miliony, a ja swoją wolność, oświadczył prawnik. I tak oto ten niesamowity, bezsensowny zakład został przyjęty. Bankier, który wówczas posiadał niezliczoną ilość milionów, kapryśny i lekkomyślny, był zachwycony. Przy kolacji żartował i przekomarzał się z prawnikiem. Młodzieńcze, niech pan się opamięta póki czas. Dla mnie 2 miliony to drobiazg. Pan zaś ryzykuje utracenie 3, 4 najpiękniejszych lat życia. Powiadam 3 lub 4, bo nie wytrzyma pan bowiem dłużej. Nieszczęsny, niech pan pamięta, że dobrowolne zamknięcie jest znacznie cięższe do zniesienia niż przymusowe. Myśl, że w każdej chwili może pan odzyskać wolność, zatruje panu w celi całą egzystencję. Doprawdy żal mi pana.
A teraz bankier, chodząc z kąta w kąt, rozpamiętywał całe to zdarzenie i pytał sam siebie. I po co był mi ten zakład? Co to da, że prawnik straci 15 lat życia, a ja wyrzucę 2 miliony? Czy ten tutaj prawnik może udowodnić ludziom, że kara śmierci jest lepsza lub gorsza od dożywotniego więzienia? Nie, po prostu nie. Bzdura i bezsens. Z mojej strony był to kaprys zblazowanego człowieka, a z jego zwykła chciwość. Następnie rozpamiętywał, co zaszło później po opisanym wieczorze. Postanowiono, że prawnik będzie odbywał swe więzienie pod surowym nadzorem w jednej z oficyn znajdującej się w ogrodzie bankiera. Ustalono, że w ciągu 15 lat będzie pozbawiony prawa przestąpienia progu oficyny, obcowania z ludźmi, słyszenia ludzkich głosów oraz otrzymywania gazet i listów. Wolno mu było posiadać instrument muzyczny, czytać książki, pisać listy, pić wino i palić papierosy. W myśl warunków zakładu z otaczającym go światem więzień mógł kontaktować się jedynie milcząco przez maleńkie okienko celi. Wszystko, co było mu potrzebne, książki, nuty, wino i tym podobne, mógł otrzymywać w dowolnej ilości, lecz tylko za pomocą notatek kreślonych na kartkach i wręczanych przez okno. Umowa przewidywała wszystkie, nawet najdrobniejsze szczegóły, które stwarzały atmosferę surowej izolacji oraz zobowiązywała młodzieńca do odsiedzenia dokładnie 15 lat. Od godziny 12 14 listopada 1870 roku do godziny 12 14 listopada 1885. Najmniejsze usiłowanie naruszenia przyjętych warunków, opuszczenie więzienia choćby o 2 minuty przed wyznaczonym terminem, zwalniało bankiera od obowiązku wypłacenia 2 milionów. Przez pierwszy rok zamknięcia prawnik, jak można było wnioskować z jego lakonicznych kartek, dotkliwie doświadczał osamotnienia i tęsknoty. Z oficyny słychać było we dnie i w nocy dźwięki fortepianu. Wyrzekł się wina i tytoniu. Wino, pisał, budzi różne pragnienia, a pragnienia są najgroźniejszymi wrogami więźnia. Poza tym, cóż może być smutniejszego od samotnego picia dobrego wina, a tytoń zatruwa powietrze w pokoju. W pierwszym roku posyłano mu przeważnie książki o treści rozrywkowej, powieści o skomplikowanym wątku miłosnym, kryminalne i fantastyczne opowiadania, komedie i tym podobne. W drugim roku muzyka w oficynie zamilkła, a prawnik domagał się już tylko klasyków literatury. W piątym roku znów zabrzmiała muzyka i więzień zażądał wina. Ci, co obserwowali go przez okienko, opowiadali, że cały ten rok przeleżał w łóżku, jadł, pił, często ziewał i gniewnie przemawiał na głos sam do siebie. Książek nie czytał. Czasami nocą zasiadał do pisania, a nad ranem darł na strzępy wszystko, co napisał. Słyszano też nieraz płacz.
W drugiej połowie szóstego roku więzień zajął się gorliwie filozofią, historią i studiowaniem języków. Tak chciwie pochłaniał te nauki, że bankier ledwo nadążał sprowadzać dlań potrzebne książki. W przeciągu 4 lat, na żądanie prawnika, zostało sprowadzone około 600 tomów książek. W okresie tych namiętnych studiów bankier otrzymał od swego więźnia między innymi tego rodzaju list. Drogi strażniku mej wolności, piszę do pana ten list w 6 językach. Proszę pokazać go specjalistom od tych spraw. Jeżeli nie znajdą w nim żadnego błędu, błagam pana, proszę kazać wystrzelić z broni w ogrodzie. Wystrzał ten powie mi, że studia nie poszły na marne. Geniusz ludzki wszystkich wieków i krajów przemawia różnymi językami, lecz żar płonie we wszystkich ten sam. O, gdyby pan wiedział, jakim nadziemskim szczęściem wypełnia moją duszę poczucie, że nauczyłem się go rozumieć. Życzenie uwięzionego zostało spełnione. Bankier kazał 2 razy wystrzelić w ogrodzie. Następnie, gdy minął 10. rok, prawnik siedział nieruchomo przy stole. Czytał wyłącznie Ewangelię. Bankiera ogarnęło zdumienie, że prawnik przestudiował w ciągu 4 lat 600 trudnych dzieł naukowych, a teraz poświęcił prawie rok na czytanie jednej łatwej do zrozumienia i niezbyt grubej książki. Po Ewangelii zjawiła się historia religii i teologia. Przez ostatnie 2 lata uwięziony czytał bardzo dużo i chaotycznie. A to studiował przyrodę, a to żądał Byrona lub Szekspira. W niektórych kartkach prosił równocześnie o chemię i podręcznik medycyny, powieść i traktat filozoficzny lub teologiczny. Jego lektura przypominała pływanie w morzu wśród szczątków rozbitego okrętu, kiedy to człowiek, pragnąc ratować życie, chwyta się kurczowo czegokolwiek. Aż minęło 15 lat od zakładu i zawiązania umowy. Stary bankier przypominał sobie to wszystko i myślał. Jutro o 12 godzinie upływa termin zakładu. Więzień zostanie zwolniony i w myśl umowy muszę mu wypłacić 2 miliony. Jeśli zapłacę, wszystko przepadło. Zostanę doszczętnie zrujnowany. 15 lat temu bankier miał milionów bez liku. Dziś jednak bał się zapytać sam siebie, czego ma więcej, pieniędzy czy długów. Hazardowa gra na giełdzie, ryzykanckie spekulacje, gwałtowność, której nie mógł się wyzbyć nawet na starość, zwolna doprowadziły jego interesy do ruiny. Nieulękniony, ambitny i dumny magnat przekształcił się w bankiera średniej klasy, który drżał przy każdej zwyżce lub zniżce giełdowej. Przeklęty zakład! Mruczał bankier, chwytając się w rozpaczy za głowę. Czemu ten człowiek nie umarł? Ma dopiero 40 lat. Zabierze mi resztkę mego majątku, ożeni się, zazna wszystkich radości świata i będzie grał na giełdzie, a ja jako nędzarz będę zazdrośnie obserwował jego życie i wysłuchiwał od niego codziennie: zawdzięczam panu całe swoje szczęście. Proszę przyjąć teraz pomoc ode mnie. Nie, to byłoby ponad moje siły. Jedynym ratunkiem przed bankructwem i hańbą jest śmierć tego człowieka.
Wybiła 3:00 w nocy. Bankier zaczął nasłuchiwać. W domu wszyscy spali, a za oknami rozlegał się tylko szum zmarzniętych drzew. Starając się uniknąć najlżejszego szmeru, wydobył z szafy pancernej klucz do drzwi, których nie otwierano przez 15 lat. Włożył płaszcz i wyszedł z domu. W ogrodzie panował mrok i chłód. Padał deszcz. Ostry, wilgotny wiatr hulał po wszystkich alejach, wył i szarpał gałęzie. Bankier wytężał wzrok, lecz nie mógł dostrzec ani ziemi, ani białych posągów, ani oficyny, ani drzew. Gdy dotarł do budynku, zawołał dwukrotnie stróża, ale odpowiedzi nie było. Widocznie stróż schował się gdzieś, spał w kuchni lub w oranżerii. Jeżeli starczy mi sił, by wykonać mój zamiar, pomyślał stary bankier, to podejrzenie padnie przede wszystkim na stróża. Namacał w ciemności stopnie schodów i drzwi, wszedł do przedpokoju oficyny, potem po omacku dostał się do małego korytarzyka i zapalił zapałkę. Nie było tam nikogo. Stało czyjeś łóżko bez pościeli i ciemniał w kącie żelazny piecyk. Pieczęcie na drzwiach wiodących do pokoju więźnia były nienaruszone. Gdy zgasła zapałka, bankier, drżąc ze zdenerwowania, zajrzał przez maleńkie okienko. W pokoju więźnia migotał nikły płomień świecy. Sam więzień siedział przy stole. Widać było tylko jego plecy, włosy na głowie i ręce. Na stole, na fotelu i na podłodze leżały otwarte książki. Minęło 5 minut, a więzień nie poruszył się ani razu. 15-letnie zamknięcie nauczyło go siedzieć nieruchomo. Bankier zapukał palcem w szybkę, lecz więzień nie zareagował na stuk żadnym, nawet najmniejszym ruchem. Wówczas bankier ostrożnie zerwał pieczęcie z drzwi i włożył klucz do zamka. Zardzewiały zamek szczęknął chrapliwie, a drzwi skrzypnęły. Bankier przypuszczał, że natychmiast rozlegnie się okrzyk zdumienia i kroki, lecz minęło parę minut, a za drzwiami panowała nadal cisza. Zdecydował się wejść do pokoju. Przy stole siedział nieruchomo człowiek niepodobny do zwykłych ludzi. Był to istny szkielet obciągnięty skórą, o długich kobiecych lokach i kosmatej brodzie. Cerę miał żółtą z odcieniem ziemistym, policzki zapadłe, plecy długie i wąskie, a ręka, którą podtrzymywał swą skudloną głowę, zdawała się tak wątła i chuda, że strach było na nią spojrzeć. We włosach jego srebrzyła się już siwizna. Widząc tę starczą, wynędzniałą twarz, nikt nie dałby wiary, że człowiek ten dopiero dobiega 40. Więzień spał. Na stole przed jego pochyloną głową leżał arkusz papieru zapisany drobnym pismem. Nędzny, nieszczęsny człowiek, pomyślał bankier. Śpi i pewnie śnią mu się moje miliony. A przecież wystarczy wziąć tego półtrupa, rzucić na łóżko, przydusić z lekka poduszką i najdokładniejsza ekspertyza nie wykaże śladów zabójstwa. Jednakowoż trzeba by najpierw przeczytać, co on tu napisał. Bankier wziął ze stołu papier i odczytał, co następuje.
Jutro w południe odzyskam wolność i prawo do kontaktowania się z ludźmi. Lecz przed opuszczeniem tego pokoju i ujrzeniem słońca pragnę powiedzieć wam kilka słów. Z czystym sumieniem wobec Boga, który mnie widzi, oświadczam, że gardzę swobodą, życiem, zdrowiem i wszystkim tym, co w księgach waszych zwiecie dobrami tego świata. 15 lat badałem pilnie życie ludzkie. Co prawda nie widziałem ani świata, ani ludzi, lecz w księgach waszych piłem wonne wino, śpiewałem pieśni, polowałem w lasach na jelenie i dziki, kochałem kobiety. Piękne, zwiewne jak mgiełki kobiety, wyczarowane przez genialnych waszych poetów. Odwiedzały mnie nocą i szeptały mi cudne baśnie, od których mąciło mi się w głowie. W waszych książkach zdobywałem szczyty górskie, Elbrus i Mont Blanc, i z nich oglądałem, jak o poranku wschodziło słońce i jak ono wieczorami barwiło niebo, ocean i wyżyny górskie purpurą i złotem. Widziałem stamtąd, jak nade mną, rozdzierając chmury, zapalały się błyskawice. Widziałem w dole zielone lasy, pola, rzeki, jeziora, miasta. Słyszałem śpiew syren i dźwięki fujarki pastuszej i czułem wiew skrzydeł pięknych szatanów przylatujących do mnie, by mówić o Bogu. W księgach waszych rzucałem się w przepaście bez dna. Czyniłem cuda, zabijałem, paliłem miasta, głosiłem nowe religie, zdobywałem nowe państwa. Poprzez wasze księgi posiadłem mądrość. Wszystko to, co wiekami tworzyła niestrudzona myśl ludzka, stłoczyło się w mej czaszce w jeden niewielki kłąb. Wiem, że stałem się mądrzejszy od was wszystkich. I wzgardziłem waszymi księgami. Wzgardziłem wszystkimi dobrami całego świata. Wzgardziłem mądrością. Wszystko to jest nędzne, znikome, złudne i kłamliwe jak miraż. Cóż z tego, że jesteście dumni, mądrzy i piękni, skoro śmierć zmiecie was z oblicza tej ziemi na równi z marnymi myszami, a potomstwo wasze, historia, nieśmiertelność waszych geniuszów i tak zamarznie lub spłonie wraz z kulą ziemską. Postradaliście rozum, kroczycie fałszywą drogą, kłamstwo bierzecie za prawdę, a brzydotę za piękno. Zdumiałoby was, gdyby z jakichś powodów na jabłoniach i drzewach pomarańczowych w miejsce owoców zawisły żaby i jaszczurki, lub gdyby róże zaczęły wydawać woń spoconego konia. Tak ja dziwię się wam, widząc, że zamieniliście niebo na ziemię. Nie chcę was zrozumieć. A żeby dowieść, że prawdziwie wzgardziłem tym, co dla was stanowi treść życia, zrzekam się 2 milionów, o których kiedyś marzyłem jak o raju, a którymi obecnie gardzę. By pozbawić się prawa do nich, wyjdę stąd na 5 godzin przed ustalonym terminem, naruszając w ten sposób umowę. Przeczytawszy to, bankier położył z powrotem arkusz na stole, ucałował dziwacznego człowieka w głowę, rozpłakał się i wyszedł z oficyny. Nigdy poprzednio, nawet w wypadkach wielkich przegranych na giełdzie, nie czuł takiego obrzydzenia do samego siebie, jak w chwili obecnej. Wrócił do domu, położył się do łóżka, choć wzruszenie i łzy długo nie pozwalały mu usnąć.
Następnego dnia rankiem przybiegli doń bladzi z przerażenia dozorcy i oświadczyli, że widzieli, jak człowiek zamieszkujący oficynę wylazł przez okno do ogrodu, przeszedł do bramy i potem gdzieś zniknął. Wraz ze służącymi bankier udał się niezwłocznie do oficyny i stwierdził ucieczkę swego więźnia. Aby zaś uniknąć zbędnej gadaniny, zabrał ze stołu arkusz ze zrzeczeniem się wygranej i wróciwszy do domu, zamknął go w pancernej szafie.